W kolejnym audiologu, to jest bardziej organizacja. Chciałbym wam podziękować za dużo wyświetleń, dużo subskrypcji. Mojemu kuzynowi za wsparcie i mojej koleżance. Dziękuję wam. Te osoby wiedzą, o kogo chodzi. No i jeszcze mam dla was jedną sprawę. Czy byście chcieli Happy Wheels? Jeśli tak, zostawcie dużo kciuków w górę pod tym filmem i dużo komentarzy. Jeśli tak, będę wam wdzięczny. Naprawdę. Jak będzie dużo kciuków w górę, będzie dużo komentarzy. No nie musi być dużo, ale musicie napisać, że chcecie. To wtedy może zrobię Happy Wheels, kiedy mi się zachce. Może nawet teraz zacznę. Tylko jeszcze muszę program ściągnąć, bo w Frapce nie chce mi się nagrywać. Okej. Więc nie wiem, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale jeszcze. Prowadzę ile serii? 3? Chyba tak. No to jeszcze piszcie, co byście chcieli tutaj zobaczyć, usłyszeć. Więc żegnam się z wami. Do następnego.